Pomału rozpoczynamy już tutaj dyskusję.
To znaczy, bo rok jest zimny.
Chłodne noce, nie?
Gołębie są już dosyć mocno spierzone, ale te spotkania w sumie tak robimy we wrześniu i żadna pora z młodymi gołębiami nie jest dobra, ale tutaj no, coś tam uda się na pewno zaobserwować. Rozpoczynamy teraz właśnie oglądanie przedstawionych tutaj przez nas gołębi i w tej chwili próbujemy sobie podyskutować na temat gołębi pstrych, czyli tak zwanych krasyk zamojskich, tak? I teraz może tutaj przejdźmy do, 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 do pierwszej grupy gołębi.
No i tutaj mamy na przykład dwie kawowo-krasy samiczki i właśnie takie... Yy,
I z nimi jest jednolita kawowa, tak?
tak, jedna jednolita kawowa, tak, tak, tak. No i dyskutujemy właśnie, czy jak ten krasy najlepiej miałby wyglądać, bo to już nieważne, czy on jest czerwono-biały, czy kawowo-biały, czy niebiesko-biały, czy furso-biały, czy tam grochowy, no to wszystko, czy klasyczny czarno-biały.
Tak.
Jeśli chodzi o gołębie pstre, a w takiej naszej tutaj nomenklaturze zamojski krasę, czy, czy, czy rabę, no jak zwał, tak zwał. Dobrze byłoby ustalić, który to jest taki krasy.
Bo spróbujemy teraz może między tymi gołębiami pokazać pewne typy, dobra?
Tak, pewne typy. No to
Czyli na przykład mi się tutaj rzuca w oczy taki gołąb, który ma tutaj bardzo ładną plamę na szyi, taki można powiedzieć graniasty, tak?
tak.
W, w nazwie y, tradycyjnej często by mógł być nazwany graniastym, chociaż nie w każdym regionie.
Nie, no na przykład u mnie byłby no raby czerwony,
Nie, graniasty to
Raby czerwone.
po, raby czerwony.
ale graniasty.
U mnie piętnaście kilometrów dalej już by był czerwonokrasy.
Tak.
A tu Andrzej?
Tam myśmy na Śląsku jako gra, graniasty.
Bo teraz, bo teraz ten gołąb ma na, na szyi dużą plamę, obok jest gołąb, który ma też kolorową głowę, ale już ta szyja jest cała biała.
Tak potocznie nazywany.
I na takie gołębie często mówi się, że krymka.
No i no bo to trzeba Krymkę chyba nazywać w
Tak jest.
I,
Tak.
przyszłości.
i faktycznie taki typ gołębi na pewno jest popularny i akurat u czerwonych jest łatwiej uzyskać białe oczy, to też genetycznie tam zależy od czerwieni recesywnej. I takie gołębie się trafiają i warto byłoby kiedyś opisać, że właśnie mniej więcej krymki tak wyglądają, że mają mało tych piórek po sobie I żeby je właśnie odróżniać, później przejdziemy,
Bo nawet bywają całkiem białe z kolorowymi głowami. To już jest...
ale wtedy nie ma białych oczu.
Wtedy już jest problem, tak.
I tu się zaczyna, wiecie, można dyskutować na temat oczu, że dopuścić rwane czy takie, no ale to już nie jest, to już nie jest, już to przerabialiśmy, tak.
Już to przerabialiśmy, był we wzorcu zapis, który został zmieniony, że gołębie z przewagą koloru białego mogą mieć ciemne oko i hodowcy w sumie się z tego zapisu wycofali.
I kolejny,
Czyli teraz, czyli mamy, zobaczcie, tutaj mamy tego takiego jakby w typie graniastym, gdzie ta szyjka jest ładna biała, ale tutaj są też takie gołębie takie pośrednie, nie?
No bo, bo jest problem, kiedy się kończy ta przewaga białego.
Ani to y, krymka, ani to graniasty, więc mamy pewne takie typy pośrednie.
tak, tak. I na przykład typowym krasem może być na przykład ten, tak? I to jest właśnie też, że po bokach jest ciemny, a z przodu patrzmy, szyja cała czyściutka, główeczka czarna odcięta. To to jest takie według mnie, do takich typów należałoby dążyć. Ale oczywiście wśród tych gołębi zamojskich pstrych nie da się zrobić tak jak są, nie wiem, mewki że tarczowe, czy, czy, czy jakieś sroczki, które mają równy rysunek. U zamojskich zawsze będzie różna ta e, pstrokacizna, tak? Tak to nazwijmy. Ale mniej więcej jakieś typy można określić, że po prostu normalny jakby tam krasy, tak? Nie mamy takiego, który jest prawie cały ciemny, a ma tylko krawatkę, że ma...
Nie, ale to już, już wyróżniliśmy w tej chwili, już wy, wyróżniliśmy jakby trzy typy, czyli mówiliśmy z różą, krymka i taki typowy, no,
I bez róży. Na przykład, no to i, i właśnie, czyli
O, już mamy jakby trzy, trzy grupy, nie?
oczywiście
Czyli każdy z różą, czyli co? Każdy, który miałby różę, yy, tak jak ten,
Tak jak ten samiec, tak?
Na piersi.
gdybym miał, gdybym miał tylko boki, nawet pełniejsze w kolorze, ale ma tą różę, czyli to ma być graniasty wtedy, jakby był jakby pojmowany za graniastego? Bo jest ta róża, tak? Tak to mam interpretować?
nie, graniaste używamy tylko w takiej, do czerwonych.
do czerwonych.
Mhm.
No tak, ale jakbyśmy mieli teraz, wiecie, różne kolory, no to tak.
No tak, chodziło, miałbym takiego czerwonego, miałbym czerwonego w takim wydaniu
Tak.
To byłby cza...
i, i miałbym go z tym śliniaczkiem, tak?
No.
Czy wtedy już jest yy, graniasty, tak?
Ciężko jest mi tutaj powiedzieć, bo to słowo
W różnych regionach.
Bo to jest dosyć istotne, nie?
graniasty to, je, to jest najmniej w sumie istotne, bo słowo graniasty to różnie używali. Niektórzy się upierali, że musiał być biały, biały ogon na przykład, nie Mariusz? Coś takiego było na graniastego.
No właśnie, u czerwonych jest to, że ogony są białe.
No.
Bardzo często są ogony białe.
Bardzo często,
Bo
I teraz ciężko jest napisać, że ogon w kolorze na przykład,
rzadziej.
Na przykład tako. No ten jest też z różą i to jest normalnie żółty z różą, nic więcej.
bo mało...
Żółty białolot z białym ogonem.
Tak, ale to już tak się nie mówi, potocznie się mówi, no żółty z różą.
Mhm.
No.
I ciężko powiedzieć na niego, że to jest krasy.
Tak. No, on nie jest krasy, on jest żółty z różą i...
Nie, białolot.
białolot
Tak.
Trzeba nazywać białolot.
na białym ogonie, tak. Tylko kwestia teraz tego graniastego, bo jednak było nie było,
Czyli wiecie,
Tak?
czy u czarnych się tak samo pojawiają śliniaki, masz i wtedy,
Tak, tak.
Tak, tak.
i wtedy byłby to gołąb krasy, czy, czy nie? Bo to Ten śliniak też, no hodowcy lubią te śliniaki, też dążą do nich. I teraz wiadomo, ja też sobie zdaję sprawę, że pewnie też jest ciężko wyhodować, żeby ta głowa była odcięta, nie?
Na Zamojszczyźnie z tego co...
Ale teraz jakby tutaj...
Ale ten też jest taki fajny, wyprofilowany ten gołąb, prawda? Z taką...
Dokładnie, jakby tylko doszłyby w mojej jakiejś, ja takie wiadomo, hodowli jakby lubię, że tego koloru przykładowo czerwonego czy czarnego jest ciut więcej, tak?
Tak. Obojętnie jaki kolor, nie?
Tak.
Jakby te boki zaszły troszeczkę bardziej za skrzydła, tak jak przykładowo ma ten czarny, a miałby ten śliniak i wtedy jakby on miał się nazywać, jak to wtedy jakby to, w jakim kierunku, czy to dalej traktujemy jako krasego, czy jednak, bo jest ten, no właśnie, nie?
Mam pewne obawy co do tych kolorów, bo ja sobie przypominam w Starzynie przez wielu lat żeśmy robili na forum nawet określenie kolorów i w ciągu dwóch miesięcy zrobiła taka wojna, dlatego że wiesz, regiony inaczej nazywały różne kolory. Musieliśmy tą zakładkę wyrzucić, bo, bo do rękoczynów mało dochodziło. Także to jest ciężki temat i to jest
Dlatego, dlatego z kolorami u Zamojskiej jest
No.
za głęboko nie możemy wchodzić w temat.
bardzo ciężki temat.
Mhm.
Trzeba po prostu...
Ale wiecie co, to trzeba wyróżnić jakieś typy, nie?
Czyli typ jest po prostu...
Już nieważne jaka by była nazwa, tylko żeby najpierw określić typy, a potem dla nich wybierać nazwy, nie?
Tak.
Słuszna droga.
Bo, bo te nazwy regionalne, one, one będą zawsze mylne, bo jeden mówił tak, drugi inaczej.
No właśnie, bo te bo nazwy będą zaraz, będzie mały jakby tutaj no konflikt, nie?
A my jak sobie, załóżmy, wyróżnimy trzy typy gołębi, tak? To już mamy w tym momencie jakiś podział.
Zawsze na Zamojszczyźnie było tak, że dopóki gołąb jest czarny, ma białe lotka, to jest czarny, białolotek lub czarny. Wystarczyło, że miał trzy piórka białe na szyi, to już był krasy.
To już miał na przykład a spinkę czy coś tam
To już był krasy.
To już był krasy.
się mówi, no.
Tak.
Czyli czy to był taki jak ten, czy to był taki, ja miał y, kilka białych piórek, to był krasy. Czyli tych krasych to jest, wiecie, od
Dokładnie.
Bardzo szeroka,
prawie białego do prawie czarnego.
Tak, do prawie, do prawie kolorowego, tak.
Czyli tak teoretycznie można by powiedzieć, że jasnokrasy od krymki poprzez takiego średniego, poprzez takiego, który byłby prawie czarny, lub, a miałby tutaj po prostu taki ładny śliniaczek.
Odkręci.
Nie mamy te...
Tak samo też nie wszędzie się mówiło krymka, jak teraz mówimy, bo mówiło się też warszkop.
Tak. Tak. Właśnie, ale ważko to
No.
Albo grymka nawet.
jeszcze jest czarny.
No.
Nawet grymaszki mówili, grymki, grymaski.
Czyli, czyli na przykład taki, nie? Ale najważniejsze, co chciałem powiedzieć, żeby nam to nie uciekło, ważne jest, żeby przy tych krasych, i tego chyba należy się trzymać, nie było tak zwanych śliniaków, zajadów, białych.
Mhm.
Nie, nie, to zawsze było kiedyś wada. Łysina, pejsy takie.
Czyli właśnie, czyli główka, żeby była czarna, odcięta, tak? Na przykład tak jak ten ma, tak? Żeby nie miał tutaj żadnych łysin, żadnych jakichś takich, żeby to czarne ładnie się, tak, żeby to czarne ładnie się odcinało.
żeby nie było białych wtrąceń na tej główce.
Ale nie tylko czarne, tak? Czyli czarne, czerwone,
Tak, tak.
Tak,
Wszystkie kolory.
żółte, kolor, żeby się odcinał na głowie.
Żeby głowa była w kolorze.
tak, tak, tak jak ten ma na przykład, widzimy śliniaki, nie?
Głowa w kolorze, tak jest.
Ładny gołąbek, białe oczy.
No tu jest taki też, ma wtrącenia białe, widzisz?
On ma policzki białe.
No.
Tu, nie?
Tak, te policzki wchodzą białe, żeby to próbować niwelować,
No.
Żeby to...
eliminować, tak? To jest najważniejsze. I jak ma być krasy taki średni, to najładniejszy jest, jak ma z przodu czyściutki, czyściutką szyję, nie? I to już by były jakieś takie, że do czego dążyć, że boki ciemne, przód czyściutki, głowa odcięta.
Jest to taki, oczywiście, tak, drugi to by był taki jaśniutki, tak, że, że tak, tylko głowa w kolorze.
To jest je, powiedzmy jeden typ. Drugi no to by były takie jak najbardziej biały i tylko głowa w kolorze.
No i trzeci ten typ,
No i trzeci to ten z różą
I
No i, ogon, i
przykładowo.
trzeci byłby, i trzeci byłby gołąb z taką różyczką, prawda?
ogonek w kolorze.
tak, który ma dużo ciemnego po bokach, bo ten jakby miał taki właśnie ten trzeci typ, tak,
Mógłby mieć więcej, o tak.
Tak.
No, trochę mało. No.
że boki całe praktycznie ciemne, śliniaczek, nie?
Bo ładnie wyglądają gołębie właśnie we wszelkich kolorach pstre, z takimi śliniaczkami, różami na,
Tak.
Czy siwy, czy czarny, taki ma bukietę w ogóle, to fajny gołąb.
na szyjkach, prawda? Na piersi. Takie bukiety właśnie mają na piersi, tak jest.
I to są, wiadomo, czarne, siwokrasy, kawowe ewentualnie, jeszcze, jeszcze mogły być żółtokrasy, to jest, wszystkie mogą być, ta krasość ich, ta pstrokatość jest wszędzie taka sama, tak?
No.
Bo to po prostu kwestia tylko koloru. Ale najważniejsze, możemy taki mały dygresję zrobić, przeskok, że między czerwonokrasym a zmienniakiem podstawowa zasada, bo do tego później przejdziemy, jest taka, że czerwone krasy praktycznie zawsze, czy to takie krymki zwłaszcza, mają czyste przody, tak? A zmienniaki praktycznie zawsze, zawsze mają taką blachę, nie? Zawsze ma przód czerwony. I, i to jest właśnie, pod, tak, albo pstrokaty, podstawowa zasada.
Albo pstrokaty.
I bardzo często wszystkie zmienniaki mają głowę pstrokatą właśnie, tak? Nawet jak się już przepierzy, zwłaszcza po przepierzeniu, to ta głowa jest, jest taka pstrokata, tak?
No właśnie, i teraz by było fajnie, że mamy y, rozdział pomiędzy gołębiami pstrymi i tak zwanymi zmienniakami.
Tak. I do tego dążymy, że jak ktoś ma czerwono krasę, to żeby czerwono-pstrę, żeby to było wiadomo, do, jakoś to opisać, że to jest z krasy gołębi, gdzie na przykład matka była, nie matka, para takich gołębi da zawsze białe i da zawsze pełnowiśniowe. I połowa mniej więcej będzie takich krasy. Zmienniaki, tym się różnią, to wszyscy hodowcy szanujący się wiedzą, że para zmienniaków da zawsze zmienniaki.
Nigdy nie da potomstwa białego całkowicie,
I to jest ta różnica.
Albo całkowicie w
I dla...
bo nawet y, czasami będzie to gołąb, który po kilku latach będzie tam miał, ciężko będzie znaleźć czerwone czy żółte piórko, ale on będzie
kolorze.
Ale tak, ale będzie na bia...
zupełnie tak, ale będzie to zmienniak.
A i zmienniak zawsze ma te białe oczy i tak dalej.
Tak jest.
I to też jest kolejna, że u takich czerwonokrasek nie zawsze będziemy mieć białe oczy.
No chyba też nie ma zmienniaków z rwanymi oczami.
Nie powinno być.
No nie powinno być, tak? Czyste zmienniaki nie mają
Nie, mało się zdarza.
Jak się trafiają, to znaczy, że to już jest...
rwanych oczu. I...
To tak jak u Murzyna białe, rwane oko, też się
Tak, że tu już były jakieś domieszki.
No.
nie trafia.
Tak.
Czasami gdzieś tam na...
Tak samo zmienniaki nie powinny mieć oczu ciemnych.
Znaczy ono jak się trafia... Tak.
Zmienniak pokrzyżowany z blankopem będzie dawał
To już się trafia.
Dlatego, dlatego mówię, że ja na przykład, ja osobiście w mojej hodowli nie hoduję gołębi zmienniaków, blankopów, szkaplerzaków, dlatego, że wtedy nie muszę się martwić, zastanawiać, bo nie mam dużej hodowli, tak?
potomstwo z oczami ciemnymi.
Ja zostawiam szesnaście siedemnaście par.
Kiedyś tam miałem dwadzieścia trzy, cztery, teraz troszeczkę mniej zostawiam, że nie mam problemu, że na przykład kawowego sparuję z czarnym, bo tutaj nie ma żadnego konfliktu interesów, tak? Nie wyjdą mi jakieś młode, które, nie wiem, będą miały gorszy rysunek albo, albo coś, jakąś pstrokaciznę dostaną nie taką jak trzeba. Czyli yy, ktoś, kto nie do końca sobie zdaje sprawę, zmienniaki będzie próbował dawać na czystego żółtego samca lub czerwonego, który był po jakiejś parze, która miała yy, czarne oczy i potem w wyniku takich różnych nieplanowanych parowań, połączeń wychodzą takie cuda, że wychodzi jakiś zmienniak z ciemnym okiem, albo zerwanym, albo coś tam.
Połączeń, tak. Zmienniaki z ciemnymi oczami.
Nie powinno tak być. To po prostu jest błąd w sztuce, tak? Co innego zupełnie blankopy, jak już przechodzimy. Blankopy to jest zupełnie odrębny temat, które mają właśnie takie różne plamy, łaty na głowach i one jakby z natury mają często ciemne oko i u nich jest sztuką wyhodować na białych oczach, co nie znaczy, że nie można.
Można, ja przywiozłem dzisiaj chyba piętnaście.
Dlatego nie, takich tematów, że czegoś nie, że wychodzą takie, no to to, są, to nie jest hodowla. Jeśli ktoś mówi, że mi takie wychodzą i, i tak ma być, to nie jest hodowla.
Tak ma być.
To jest po prostu trzymanie tak jak,
Przypadkowość.
A poczekajcie jeszcze przy, przy zmieniakach, przy zmieniakach jak po, po murzynach wychodzą, to co wtedy?
tak jak kur kaczek. Ale to tak, tak. To już kiedyś omawialiśmy, ale powtórzę.
No powiedz, bo to ja nie wiem.
Yy, zmienniak, na przykład czerwony zmienniak, o taki tutaj, tak? Czerwony zmienniak według genetycznie jest na podłożu,
Yy, słuchajcie, yy, Tomeczku, wyjmij tego zmienniaka po murzynach.
on jest na podłożu, że on ma czerwień recesywną i brąz. To tam jest jakiś tam brąz, on się nazywa. Dlatego takie ciemne, czerwone zmienniaki, jak się rodzą małe, one mają taką ciemną skórę, prawda?
Tak.
Nóżki takie nawet widać.
Nóżki.
Tak, tak, tak.
Tak.
Jest to ciemniejsza skóra.
Sina jest ta skóra na nim taka, tak.
Później jak on się pierze, jak on jest dorasta, to on bieleje i to nie, nie poznasz. Najczęściej zmienniaki mają najczy, najpiękniejszą brewkę, bialuteńko, bladą, aż prawie niebieskawą, nie? I teraz, jak ten kolor... Yy, tak, tutaj jest idealna, nie?
Tu na przykład jest taka brew, nie? O, tak.
Jak taki kolor sparowany jest,
Bo ten drugi gołąb już nie ma takiej fajnej brwi, a też jest zmienniakiem, zobaczcie, tak.
też jest zmienniakiem, tak, czyli to też nie ma.
Ale będzie miał.
Tak.
I teraz taki zmienniak, jak sparowany,
To widać młody gołąb.
I włóżcie go do tych zmienniaków, to będzie widać też. No.
sparowany yy, z niebieskim zamojskim, dlaczego powstaje murzyn?
Mhm.
Bo taki zmienniak, przez to, że on ma tą ciemniejszą skórę, jak jest mały, dlatego mówię, to tylko widać u małego i u czerwonych, u żółtych prawie tego się nie zauważy. Ta cecha się nazywa dirty, czyli taki przybru-, przybrudzony kolor. I ten dirty kolor przechodzi z tego zmienniaka na tego niebieskiego i wychodzi ten murzyn. Do tego dochodzi ten brąz ukryty, znaczy ukryty, nie ukryty, który, ten brąz, który wpływa na ten niebieski kolor i dlatego w pierwszym pokoleniu po klasycznym zmienniaku i czystym niebieskim zamojskim wychodzą yy, murzyny na miedzianych pasach.
A później to się wszystko rozrzuca i dlatego później po, po parze na, niebies- na miedzianych pasach wychodzi nagle czysty zmienniak. I też wychodzi zamojski.
Tylko ja wam powiem tak, że zmienniaki po murzynach raczej są takie, można powiedzieć, przypadkowe.
To jest głowa inna też.
A głowa to będzie inna, no bo tutaj widać wyraźnie, że to jest głowa gołębia roztoczańskiego, tak?
Zmieniaki po murzynach nie mają dobrej głowy, takiej do zamojskiego.
Jest dłuższy dziób, jest gorsza głowa. Yy, oczywiście, yy, gdyby sparować pięknego niebieskiego zamojskiego yy, z pięknym niebieskim zmienniakiem, to też wyjdzie yy, gołąb w kolorze, Niebieskim zmienniakiem?
Nie ma niebieskiego zmienniaka.
Przepraszam, niebieskiego z pięknym zmienniakiem żółtym na przykład, czy czerwonym.
Z czerwonym zmienniakiem.
Załóżmy ze czerwonym, yy, przejęzyczenie. I wyjdzie nam gołąb w kolorze roztoczańskiego, yy, niebieski z pasami yy, miedzianymi, załóżmy, tak, ale on nie będzie miał głowy, budowy gołębia roztoczańskiego. Więc tu jakby pomijam w tej chwili, bo głowę tu widać, że jest inna, ale u tych zmienniaków raczej trudno spodziewać się ładnego, takiego unormowanego koloru. Yy, tutaj szkoda, że nie ma z nami Olka Budzyńskiego, ale yy, też yy, inni hodowcy, na przykład Rysiu Ryło, yy, starsi hodowcy, zresztą akurat oni nie mieli ze sobą kontaktu, wspominali, że kiedyś dzielono zmienniaki na tak zwane bażanty
Tak, to było białe.
I śliniaki.
i, yy, i śliniaki. I teraz zobaczcie, tutaj ten bażant,
No ten z ładną brwią, to taki, można powiedzieć, że bażant, że ma ładne czerwoną blachę taką.
on powinien mieć dużo koloru na piersi, tak? Tak jak tutaj ten żółty.
I białą tu nad dziobem.
A obok, a obok klasyczny śliniak, tak?
A obok jest klasyczny śliniak. O właśnie, widzicie? Czyli jest praktycznie dużo, dużo białego i tylko kolorowy śliniaczek pod dzióbkiem jest, prawda?
I nad dziobem ta biała łezka taka. Nad, nad, nad dziobem ma być to białe też.
I nad dzióbkiem pożądane jest akurat ta łysinka, tak?
Tak, to białe takie, no tak. To ale kto pilnuje, tak jak tu jest fajne, widzisz?
Tak.
No,
O.
Tak.
no białe.
O, i one właśnie mają takie główki w kolorze, a nad dzióbkiem białe piórka.
Ten jest ładny, no. Białe.
I ten bażant ma dużo koloru na szyi, który powinien się ładnie na całą pierś rozlewać i potem schodzić na plecki.
I na piersi całej.
U tego śliniaczka ma być ten kolor skupiony na głowie i pod dziobem śliniaczek na szyi, ale generalnie ceniony jest, jeżeli ma dużo białego.
Na podgardlo.
Jak najwięcej.
Jak najwięcej. A ten taki zmienniak z tych roztoczańskich to jest taki popstrzony gołąb, tak? Oprócz tej oczywiście głowy i budowy, ale ten kolor też nie wyjdzie nam taki ładny. Po murzynach nie wychodzą piękne bażanty czy, czy śliniaczki.
Myślę, Marek, żeby wychodziły, gdyby ktoś naprawdę naj, najładniejsze...
No ale to by musiał dalej selekcjonować, bo mi chodzi o pierwsze pokolenie.
Zmie... Tak, dalej selekcjonować. Ogólnie...
O pierwsze pokolenie, bo w każdej pracy hodowlanej chodzi o jakiś efekt dalszy, nie?
Tak. Ogólnie trzeba sobie zdać sprawę, że skąd się wzięły te w ogóle murzyny zamojskie, z czasem wyselekcjonowana została ta grupa roztoczańska. Skąd się wzięło? No, no jest tak u gołębi, on pochodzi jednak od gołębia skalnego, że jakiegokolwiek takiego gołębia czerwonego czy krasego dołożymy jakąś inną rasę, załóżmy jakiegoś boka tomaszowskiego, czy tam w, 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 na Zamojszczyźnie boki były zawsze, czy na przykład szarika, czyli orlika polskiego. Taki szarik, jak sparuje się z taką krasą samicą czy z czarną, da coś na czarnych dziobach. I W wyniku, ale oczywiście będą super latać, tak? W wyniku jakiejś tam selekcji, w wyniku selekcji, często samorzutnej, są ptaki na czarnych dziobach i zaczęto mówić murzyny. Z czasem, jak tworzył się wzorzec, bardzo ładne były gołębie na miedzianych pasach, tylko sobie Mietkowi Sroce jako y, opisującemu wzor, wzorzec roztoczańskich, zwracałem uwagę, że dopóki jest zapisane we wzorcu, że pożądane miedziane pasy, to zawsze ludzie będą się kusić, żeby dawać zmienniaki do tych roztoczańskich. I jest problem, bo później właśnie ktoś daje y, ładnego zmienniaka, tak jak tutaj, wzorcowego zmienniaczka na ładnej główce, brewce i tak dalej. Daje go na murzyna, żeby y, mieć piękne miedziane pasy i potem daje na wystawę gołębie i one mają piękną główkę zamojską, tak?
Tylko kolor, tak.
Czyli według mnie należy uciekać od, te, od tej drogi na skróty i po prostu roztoczańskie to roztoczańskie, zamojskie to zamojskie. Jak wyjdzie komuś roztoczański, po roztoczańskich zmienniak, to go dawać do lotu po prostu i, i nie, nie mówić, że, że to zamojski i, i raz dawać na wystawę jedno pokolenie, że będą zamojskie, a drugie pokolenie roztoczańskie, bo to jest błąd w sztuce. To, że tak wychodzi, to wychodzi. To tak jak są rasy różne, gdzie się daje barwnogłówki jakieś i wychodzi biały gołąb. Nikt tego białego gołębia na wystawę nie daje, tak? Bo to nie jest barwnogłówka.
Ale jest wykorzystywana w hodowli.
Wychodzi ci tak i ty używasz w hodowli, to nie musisz się tym chwalić, trzymaj go sobie, nie wiem, po prostu. Ale tak.
No można go testować w lotach, ale nie, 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 nie,
Czyli jest to jakaś anomalia raczej, a nie
No anomalia, bo
nie.
kierunek hodowli.
właśnie sama ta cecha zmienniakowatości, to jest też u takich gołębi białotarczowy wiedeński. Sama ta cecha ma w sobie, bo tam ten brąz taki jest specyficzny, który bieleją te boki u tych białotarczowych wiedeńskich. To jest podobny, podobny gen. Sama ta cecha tych gołębi, które są, i to, żeby była jasność, oto występuje u czerwonych i żółtych. Już nie mówimy o jakichś tam szymlach czy innych, które bieleją, bo to jest na in, inna barwa, inny rodzaj genetyki. U zamojskich się bardzo przyjęło to i bardzo są popularne ten typ, typ gołębia, ale sama ta cecha tego bielenia ma, mówiąc kolokwialnie, zły wpływ na wszelkie inne barwy u zamojskich, tak? Bo on, z, z wyjątkiem może blankopów czy czerwonokrasych, ale z wszystkimi czarnymi czy, czy ciemnymi gołębiami wychodzą na czarnych dziobach, wychodzą różne, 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 różne dziwadła, tak?
Oczy pewnie.
Także
A jeszcze wracają do murzynów, a te pasy rude, a grochy rude to to samo. Czy to jest inna kwestia?
słuchajcie, i teraz,
Bo, bo się trafiają ładne na grochy czerwone, nie?
tak jak mówiłem, tam jest brąz, tak?
Rude.
Ten brąz, ktoś, widzicie, taka rasa jest teraz, sprowadzają kirowackie, tak? Coś takiego się nazywa.
Kinowogradzkie, no. Ale to mikołajewskie.
Kirowogradzkie, od Kirowogradu.
Widzieliście, jakie one są prawie czerwone, tak? Czyli jak on jest prawie taki czerwony, czyli tam też jest brąz, to wystarczy, ktoś kiedyś sparował z jakimś takim roztoczańskim i wyszedł mu, o patrz, jakie czerwone grochy i to poszło.
No ale też można dać fursa y, ze zmienniakiem, tak.
Albo dawać fursa i cały czas dawać i w końcu coraz bardziej.
Grochowego po prostu ze zmienniakiem i ta, ta grochowatość zostanie przykryta tą, tym miedzianym nalotem, tak samo jak i pasy, nie?
Czyli teraz, ale idąc, jeśli już zeszliśmy na temat roztoczański, idąc dalej, Że się wytwarzają te czerwone pasy, w końcu grochy, w końcu całe boki czerwone, to zobaczcie, co się dzieje. Tam jest po prostu już brwi czarnej nie masz, tak? Pazurki są białe, brew biała, no co to jest za roztoczański, tak? Czyli, słuchajcie, wszystko można wyhodować. Wszystko.
No ale trzeba wybrać kierunek.
Tylko trzeba wybrać kierunek. Albo hoduję ładne zamojskie i pielęgnuję brew, postawę, czubek i tak dalej. Albo idę w te roztoczańskie, to wtedy pielęgnuję czarne pazury, czarną brew. No taka jest, stąd się wziął ten rozdział, że wszystko, co jest u zamojskich, ma być barwa intensywna, tak? Super czarna, o tak jak tamten na przykład. U roztoczańskiego, jak jest niebieski, to ma być prawie czarny, ale on ma mieć pasy, tak?
Brudny, brudny, brudny kolor.
U zamojskiego mają być białe pazurki, u roztoczańskiego czarne, u zamojskiego ma być biała brew, u roztoczańskiego czarna. Koniec, kropka, tego się trzymajmy, czarny dziób ma być u roztoczańskiego i nie idźmy na skróty. To tak tyle. Jeszcze fajna odmiana jest oczywiście, jak już omawiamy, i do, do tego może Marek, nie wiem. Yy...
O Blankopach za chwilę pogadamy, słuchajcie.
A za chwilę, dobra.
Bo, bo na razie my zostańmy, bo zahaczyliśmy o zmienniaki.
Czyli wracając do tych krasych, wracając do tych krasych,
Może tylko, tylko podsumujmy na chwilkę te gołębie, yy, wszystkie pstre, czarne, yy, yy, czarnokrasę, niebieskie, czyli siwokrasę, czyli niebieskie pstre, żółtokrasę, czerwonokrasę. U tych gołębi można wyróżnić powiedzmy takie trzy y, typy, które mają inne cechy, tak? Czyli pierwszy byłby taki y, w typie, y, w typie takim średnim, tak?
klasyczny krasy załóżmy, tak?
Czyli taki gołąb z ładnie, równomiernie rozłożonym kolorem, z głową w kolorze,
Tak.
Ze średnią ilością barwy.
ze średnim takim natężeniem tej kolorowej barwy rozłożonym po ciele, yy, z jednobarwnym ogonem raczej, tak?
Tak, tak.
Tak.
Tak? Drugi typ to byłby gołąb w typie tak zwanej krymki i tu już by było ceniony, żeby był ogon biały, żeby było dużo koloru białego, a barwa układała się na głowie yy, i nie rozprzestrzeniała się mocno po szyi. A trzeci typ to by był taki właśnie z jakimś tak zwanym śliniakiem, czy z różą, z takim bukietem białego koloru na barwnej szyi, żeby ta szyja była mocno, ładnie wybarwiona, tak?
Tylko oczywiście, oczywiście więcej, tak. I boki też ciemne, tak? Tak, żeby
Tak, i boki, żeby były ciemne. Czyli można powiedzieć, że mamy takie trzy y, typy, które można by, można by wyróżnić, tak.
jasny, średni i ciemny, a tak.
A, a oczywiście każdy inny gołąb będzie dalej gołębiem pstrym, który y, dalej jest prawidłowo u, u, umaszczonym ptakiem, tak?
Popatrzmy tak jak tutaj, tak? Gdyby ten gołąb na przykład miał mniej tych białych piórek i by zostało mu tylko tak połowa tych białych piórek, to można, no ten właśnie, tak?
Te, który ten gołąbek? Ten pierwszy, tak, tak.
Że nie byłby taki średnim krasem, tylko byłby takim właśnie z jabłkiem, tak?
Tak.
Żeby mu to bardziej się...
Tak, bo tutaj na tej szyi właśnie brakuje jednolitego, tego białego jabłuszka, yy, więc tu już, tu już ono jest fajnie do, dograne, nie?
Takiego jabłuszka.
Co do, co do krymek, y, są krymki też z czerwonym ogonkiem i czerwona czapeczka.
No ale to yy, u zamojskich bardzo ciężko jest to uzyskać, ale wszystko je, ale, ale są, wszystko.
Bardzo ciężko, bardzo rzadkie, ale są. On ma bardzo mało barwy, ale ogon ma barwny i czapeczkę, a tu jest w, w środku cały biały.
Ogólnie jest taka przyjęta zasada, że czerwonokrasę gołębie zawsze było łatwo uzyskać na białym ogonie.
Na białym ogonie czapka.
Czarnokrasego na białym ogonie to był ewenement. Jedna samiczka jest u Jurka Grobelnego. Jest jeszcze ta czarnokrasa na białym ogonie?
Jest.
Tak.
Jest czu-, y, czubata.
Jest to rzadkość, żeby uzyskać, ale wszystko jest możliwe. No i oczywiście już mamy we wzorcu białolotki. Tu taki mi ładny w tym roku wyszedł. On ma chyba siedem, sześć na siedem chyba lotek. No teraz mamy, żeby te lotki były, tych lotek było równomiernie.
No i tutaj też wielu hodowców ma te takie pytania, dlaczego we wzorcu mówi się o tym, że te białe lotki mają być porówno, tak? No z prostej przyczyny, bo jeżeli u gołębia spokrewnionego z zamojskim, czyli roztoczeńskiego wysokolotnego, zakładamy, że lotki te końcowe dłuższe mają być w kolorze, więc u zamojskiego powinniśmy dążyć do przeciwstawnej cechy, że mają być białe.
Mają być tak zwane przeploty, tak?
I więc jeżeli będzie zamojski z przeplotami, to nie znaczy, że to nie jest gołąb rasowy i do kasacji, no ale on już będzie niżej po prostu oceniany, prawda? I tym bardziej też w klasie sport tutaj jest jasny zapis, że one takie przeploty mogą mieć.
Mogą być.
Ale chodzi o to, żeby jak już pracujemy nad gołębiami białolotymi, no żeby te białe lotki były fajnie ułożone w miarę równomiernie.
A tu jeszcze, Marku, jak już zahaczyłeś klasę sport, to można też poruszyć ten temat, że dlaczego robimy tą ocenę i te punkty, co są, co ma, kontrowersje takie.
No, no, no.
No jeżeli te dwa gołębie siądną razem o jednakowym czasie w jednym locie brały udział, nawet trzy, jeden jest taki, drugi, jak mamy i który na wystawie ma wygrać?
No trzy gołębie mamy i, jed, i jeden z nich jest taki właśnie słabszy. No i teraz na pewno
A czas lotu mają identyczny.
będzie to zależało od oceny ich jakości eksterierowej, nie?
To ocenę będzie miał słabszą ten, ten zmieniak będzie miał słabszą
No. I
Ale,
ocenę tamten z tyłu.
dlatego, dlatego są te punkty. No.
ale ten, ten gołąb to tutaj pewnie z racji tej budowy głowy to on się tam załapie ledwo, ledwo w rasie.
I tutaj ewidentnie to widać, prawda?
dziewięć dwa może, no.
A może być taki sędzia, który powie, że go odrzuci, bo dla niego to ta głowa już nie jest głową gołębia
Że będzie odrzucony. Bez oceny może zostać.
Na przykład.
y, zamojskiego.
Zamojskiego.
No.
Na przykład.
Dokładnie tak.
Ten ma
I on
Może być taki
wyraźnie.
może być skasowany, bo...
sędzia i może go skasować i nie mamy do niego pretensji, tak?
Może być skasowany.
Bo on...
No bo ten gołąb to taki jest średnio zamojski.
Tak, bo zobaczcie, jaka tu jest głowa, nie?
Ten ma wyraźnie długie dzioby, no i cieńszy.
Nie możemy mówić, że były szczurze głowy, długie głowy, okrągłe głowy. No kurczę, pewnie, że były. Ale wybieramy głowę, która jest dla tej rasy jak najbardziej pożądana, prawda?
Tak, tak. Nie idziemy, nie idziemy w takie głowy, tak?
Odrzucamy anomalie.
Tak, nie idziemy w takie głowy,
Nie idziemy w takie
No i on przegra
dokładnie.
głowy, idzie, idziemy w takie, tak?
z tym drugim ładniejszym, no spokojnie.
I, i sędzia w dużej stawce gołębi, gdzie będzie miał piękne gołębie z pięknymi głowami, może go wykasować i, i będzie miał rację, dokładnie.
Tak, no i będzie miał rację.
Słuchajcie, dochodzimy do pół godziny, muszę zrobić przerwę, bo się bateria zagrzeje.
No, myślałem,